Czy przychodnia może mieć wpływ na pomoc dzieciom w kryzysie zdrowia psychicznego? Na te i inne pytania będę rozmawiał z panią Anią, Ewą i Edytą, pielęgniarkami z przychodni w Bogdańcu.
Witam. Myślę, że jak najbardziej. To do przychodni trafiają pacjenci z rodzinami i tu my możemy wyłapać te pierwsze objawy potrzebujących pacjentów.
Każda z Was jest pielęgniarką, przyjaźnicie się, znacie od lat, no i z tej przyjaźni powstało to miejsce, czyli ta przychodnia w Bogdańcu. Powiedzcie może kilka słów o tym, jak spełniliście swoje marzenie.
Tak, znamy i przyjaźnimy się już od wielu lat. Ta nasza przyjaźń i pasja do pomagania pacjentów stworzyło najpierw takie marzenie, żeby stworzyć takie miejsce. Więc stworzyłyśmy przychodnię, w której każdy pacjent czuje się bezpiecznie, podchodzimy do niego z troską i zainteresowaniem. No, dziś to marzenie stało się rzeczywistością.
Czyli taki fajny wniosek dla wszystkich, warto spełniać swoje marzenia, no i oczywiście przyjaźń jest najważniejsza. W przychodni, na pewno w każdej przychodni w Polsce jest bardzo dużo dzieci, dzieci chorych, dzieci zdrowych, dzieci przychodzą na bilanse, na szczepienia, czasami po jakąś poradę. Proszę powiedzieć, na co szczególnie zwracacie uwagę, czy macie jakieś procedury w razie podejrzenia krzywdzenia dzieci?
W przychodni zawsze patrzymy szerzej niż na objawy choroby. Zwracamy też uwagę na zachowanie dziecka, jego emocje, jego relacje w stosunku do innych, w stosunku do rodziców, jak rodzice się zachowują wobec tych dzieci. Jeżeli coś czuje, jeżeli czujemy jakiś niepokój, czy lęk, czy ślady na ciele, reagujemy zgodnie ze standardami. Rozmawiamy w naszym zespole, rozmawiamy z lekarzami. Jeśli jest to konieczne, zakładamy niebieską kartę. <clears throat> Oczywiście najważniejsze jest bezpieczeństwo dziecka.
Tak, bezpieczeństwo dziecka jest najważniejsze. Czy macie jakąś szczególną historię, która zapadła wam głęboko w pamięci, może jakąś sytuację?
Takich szczególnych historii to może raczej nie. Bardziej skupiłabym się na to, daje nam dużo satysfakcji, jak rozpoznamy tę sytuację kryzysową po objawach, po zachowaniu dziecka. To nam daje dużo satysfakcji. Fajnie jest, cieszymy się bardzo, że takie uważne spojrzenie na dziecko daje możliwość wychwycenia tych pierwszych symptomów.
Aniu, jesteś pielęgniarką o specjalności psychiatrycznej. Opowiedz nam, jak rozpoznać kryzys u dziecka.
Kryzys u dziecka może mieć różne oblicze, ale przede wszystkim zmienia się zachowanie dziecka i na to powinniśmy zwrócić uwagę. Dziecko może stać się wycofane, może pokazywać nam objawy lęku, ale też mogą pojawić się problemy w szkole, z nauką, w relacjach. Z biologicznej funkcji to może pojawić się problem z apetytem nadmierny lub jego brak, lub problem ze snem. Ważne, bardzo ważne, żeby te symptomy bardzo szybko zauważyć i zareagować rozmową, wsparciem, a jeżeli to nie wystarczy, udać się do specjalisty.
Szczególną grupą osób, pacjentów są dzieci neuroróżnorodne. Ich wyjątkowe potrzeby, mają wyjątkowe potrzeby, wymagają więcej uwagi od Was. Czy Wy jako personel przychodni robicie jakieś, macie specjalne procedury, aby wyjść krok naprzeciw takim dzieciom neuroróżnorodnym?
Dla dzieci neuroróżnorodnych przede wszystkim musimy zarezerwować więcej czasu, więcej przestrzeni, spokoju i przewidzialności spotkania, tak? Wizyty. To jest bardzo istotne, aby dziecko czuło się bezpieczne. Dziecko i także jego rodzic.
Czy w jakiś sposób rodzic wcześniej informuje, że wizyta wymaga jakichś specjalnych przygotowań, czy jesteście przygotowani na takie coś po prostu tak od razu, mówiąc z ulicy wchodząc?
Bardzo dobre pytanie. I ta współpraca z rodzicem ma bardzo duże dla nas znaczenie, bo jeżeli rodzic poinformuje nas o problemie, my jesteśmy przygotowani, ale zdarzają się sytuacje, że rodzic nie jest świadomy, że jego dziecko ma problem i wówczas to my musimy współpracować z rodzicem i wytłumaczyć, pokazać drogę, jak ma z dzieckiem postępować. Tak więc to czasami działa w dwie strony.
Co powiedziałybyście osobie doświadczającej kryzysu zdrowia psychicznego albo doświadczającej przemocy fizycznej bądź psychicznej?
Do takiej osoby na pewno powiedziałabym, nie jesteś sama. Pomoc jest możliwa, a proszenie o nią to nie jest wstyd, to jest naprawdę wielka odwaga. Zawsze można też znaleźć kogoś, kto wysłucha, pomoże. Warto zadzwonić, warto porozmawiać, trzeba się otwierać, po prostu zgłaszać to, co czujemy, że coś jest niedobrego.
Jestem pewien, że w przychodni w Bogdańcu takie osoby się na pewno znajdą, więc takie pytanie na sam koniec. Co daje paniom moc do działania?
Taką moc do działania zawodowego to daje zespół. Mamy fantastyczny zespół. Każdy dzień jest pełen radości, uśmiechu. Pacjenci, życzliwość pacjentów, a taką moc największą to chyba to, jak podziękują, przyjdą i uśmiechną się. A tak prywatnie to myślę, że rodzina, przyjaciele, przyjaciółki i najbliższe otoczenie, którym się otaczam.
Moim i Państwa gościem były pani Ania, Ewa i Edyta, pielęgniarki z przychodni w Bogdańcu, a wywiad przeprowadzony w ramach projektu Dzieciństwo bez przemocy w przychodni Bogdańcu.